Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Sony Ericssona K pięćset osiem i z dwa tysiące czwartego roku. Tutaj telefon troszkę zbliżony do K siedemset i, ale mi bardziej ten się model odpowiada. Wydaje mi się, że jest znacznie ładniejszym modelem telefoniku. Tutaj jeśli chodzi o konkurencję, no bardziej zdobył popularność Sony Ericsson K siedemset, ale tak jak wspomniałem, dla mnie jest ten bardziej atrakcyjny, jeśli chodzi właśnie o wygląd, bo wiadomo, że oba telefony no nie są jakieś bardzo zaawansowane, jeśli chodzi o funkcjonalność, ale nie są złe, jeśli chodzi o tamten okres oczywiście czasu. dwa tysiące czwarty rok, już szesnaście siedemnaście lat, więc to nie ma za bardzo co oczekiwać. No i tutaj spójrzmy sobie na naszą obudowę, tutaj przód, otwór na nasz głośniczek od rozmów. Telefon posiada tutaj joystick, no to zapewne słabszej jakości, te pierwsze joysticki były lipne. Dość tutaj wygodne klawisze numeryczno-funkcyjne, mimo że są małe, tutaj dość fajnie się je użytkuje, tutaj klika. Na bocznej ściance widzimy klawisz tutaj skrótowy, następnie na drugiej bocznej ściance klawisz spustowy aparatu, tutaj zapewne bez autofokusa, bo aparat jest słabej jakości, klawisze ściszania i pogłaszania, aparat fotograficzny na tylnej ściance, V G A i tu co ciekawe, czterokrotny zoom tutaj optyczny w tak słabym aparacie. Tu jest fajna zapinka, która osłania nasz aparacik. Klikamy sobie z jedną i drugą stronę. Szkoda, że nie, nie było takiej opcji w większości Sony Ericssonów, bo no naprawdę potrzebowały takie zasłonki. No, dużo modeli telefonów Sony Ericsson miały taką zasłonkę, ale dużo też nie miało, które miały fajny aparat. To były dobre opcje, dobre rozwiązania przez Sony Ericssona. No i nie tylko przez Sony Ericssona. Tu widzimy dużych rozmiarów głośnik, otwory, tutaj gumka, która zasłania nasz, naszą, naszą antenkę zasięgową. Fajnie wygrawerowany napis marki Sony Ericsson logo. I u samej góry tutaj widzimy port podczerwieni, włącznik i włącznik naszego telefoniku. Na samym dole mamy port ładowania z prawej strony na nasze U S B i po lewej stronie na nasze słuchaweczki. Tu jeszcze obok widzimy otwór na nasz mikrofonik. Teraz sobie może otworzymy naszą tutaj klapkę, baterię. Zobaczymy, bateria B S T trzydzieści pięć. Posiada siedemset miliamperogodzin, została wyprodukowana w dwa tysiące szóstym, drugim tygodniu i w Chinach. No takie były baterie właśnie w niektórych telefonach Sony Ericsson. No teraz to już rzadkość, więc troszkę lipa z tymi bateriami, żeby troszkę je przytrzymać, no i korzystać z tych tele-, z tego typu telefonów.
e, i sobie je fajnie wspominać. S-, tu mamy na informacyjnej nalepce Sony Ericsson K pięćset osiem. Tutaj, jak widzicie dobrze. Został produkowany w Chinach w dwa tysiące piątym, jedenastym tygodniu. E, no i to tyle tak naprawdę w temacie. Tutaj nie ma w ogóle wejścia na kartę pamięci. Nie ma takiej opcji. Teraz sobie wejdziemy w nasz telefonik, uruchomimy go. No i zobaczymy, jak on to wszystko wygląda. Jego opcje, menu, dźwięki i tak dalej. Tutaj dość ładny telefonik, fajnie skonstruowany, jeśli chodzi o figurę. Mnie się bardzo podoba osobiście. E, I fajna kolorystyka, połączenie właśnie szarości z czernią. Tutaj bardzo fajnie, stylowo mi to wyszło. No według mnie oczywiście, może dla Was będzie takim brzydkim, e, telefonikiem, ale według mnie jest dość ładny. Teraz sobie przejdziemy dalej. E, fajnie skonstruowany ten wyświetlacz w połączeniu z tą budową. Wydaje się tak, jakby to było na żywo. Tak bardzo blisko. Bardzo mi się to podoba, jak jest bardzo blisko właśnie mm, wyświetlacz z naszym dotykiem tak jakby podwyższone. Tutaj sobie wejdziemy w menu. Menu jest bardzo, y, fajnie, y, tutaj upiększone. Y, ten interfejs. Zobaczmy tutaj internet. Tutaj myślę, że dałoby się jeszcze skorzystać z internetu. Jakbyśmy sobie pomyśleli. Troszkę bardziej go skonstru-, y, skonfigurowali. E, tu mamy rozrywce gierki. Jest ich naprawdę sporo. E, tutaj mogą być gierki przez, wgrane przez użytkowni-, użytkownika, nieoryginalne, więc sobie tak przejdziemy na razie te, te gierki, zobaczycie sobie, jak nazywają się, bo widzę jakiś real. Tak to wygląda. Tutaj się w tych starych telefonach nie były właśnie, e, ikonki, tylko było pisało tylko, tylko i wyłącznie Java. Java, no. E, Music D, nagrywanie dźwięków, następnie przechodzimy sobie dalej do naszego aparaciku, e, V G A, no i cykniemy sobie zdjęcie, jeśli nam się uda. Tutaj widzicie blokada naszego aparaciku, otwieramy sobie, no i widzimy wszystko już i cykamy sobie nasze zdjęcie. Tutaj spróbujemy może bocznym klawiszem sobie cyknąć. No i jest, udało się. Tutaj spójrzcie nasze zdjęcie. Tutaj niby nam pokazywali, że jest zoom, ale nie klawiszami bocznymi. E, obróć to zdjęcie. No nie ma takiej opcji. Pewnie jest, y, zoom, ale dopiero, y, jak przejdziemy do zdjęć. Mm, pewnie tak. Albo w ogóle jest zoom, jak sobie przybliżymy teraz. O, jest. Nie, tu jest, y, ja-, jasność i ciemność.
Tryb nocny, efekty, ramki, jakość zdjęcia. Bardzo dobra. No, jak na telefon taki z takim słabym aparatem nie jest tak źle, powiem szczerze. Tutaj dość fajnie to widać. Przechodzimy sobie dalej. Pisanie S M S-u na tym telefonie byłoby nawet dość wygodne. Tak jak wspominałem, klawisze są małe, ale naprawdę bardzo fajnie tu jest konstrukcja zrobiona. Przypomina mi się Nokia sześć trzy zero trzy. Tak samo właśnie jest tak nagle obniżone klawisze numeryczne, a klawisze funkcyjne są z deka wyżej. Tak jest taka wypustka właśnie, takie nagłe obniżenie tych klawiszy. Tu mamy jakiś moi znajomi, jakiś czat chyba. Menadżer plików. No tutaj jest, ikonki są bardzo podobne do tych nowszych Sony Ericssonów. To inne aplikacje. Jest naprawdę ich sporo. <laughs> Zobaczcie, co tu pisze w ogóle. Jakieś y, <clears throat> historie, y, Pertka. Y, no jak widzicie, coś, ktoś w ogóle ściągał jakieś aplikacje y, dla dorosłych. Pewnie czytał sobie jakieś wiersze czy coś tego typu. Nie wiadomo po co. Y, nasze gierki. Tu pewnie wszystkie gierki, tak jak mówiłem, pewnie są grane przez użytkownika. Nasze motywy. Tutaj pewnie jakieś filmy, filmy dla dorosłych. Następnie dźwięki. No i teraz sobie może posłuchamy dźwięków oryginalnych. Tutaj spróbuję sobie puścić je, bo widzę, że też są dużo dźwięków nieoryginalnych, więc żebyśmy tutaj sobie nie pomylili. O, nawet Ekwador.
To szczerze mówiąc, sam nie wiem, czy które były oryginalne, które były nieoryginalne te dzwonki w tym telefoniku. Przechodzimy sobie tutaj dalej. Spis telefoników, spis telefonów, odtwarzacz tutaj multimedialny, M P trzy, łączność, tu mamy port podczerwieni, ale nie widzę Bluetooth, a w Sony Ericssonie K siedemset było Bluetooth. Ustawienia internetowe, organizator, tu mamy zadania, notatniki, aplikacje, alarmy, minutnik, stoper, kalkulator i pamięć kodów. No i jeszcze ustawienia zobaczymy sobie, widzicie. Tutaj oczywiście możemy przejść ustawienia wszystkich naszych plików, dźwięk dzwonka, wyświetlacz. Tutaj w wyświetlaczu możemy zobaczyć sobie podświetlenie, oszczędzanie energii. No i dobra, to wszystko w tym tele-, jeśli chodzi o ten telefon o Sony Ericssona właśnie, Sony Ericssona K pięćset osiem i. Teraz sobie jeszcze przejdziemy do tego kodu serwisowego. Prawo gwiazdka, lewo, lewo gwiazdka, lewo gwiazdka. Nie udaje się. Jest, udało się. Tu informacja o naszych usługach K pięćset. Co ciekawe, właśnie w sofcie pisze K pięćset, a jeśli chodzi o nalepkę informacyjną z tyłu, patrzyłem, było K pięćset osiem. Być może tak jest, ale wątpię, albo po prostu ktoś zmienił płytę bądź zmienił soft. To jest też prawdopodobne. Jeśli wiecie, o co chodzi, napiszcie na pewno w komentarzach obowiązkowo lub na czacie właśnie przy, no przy, przy premierze tego właśnie filmu.
E, informacja o naszym sofcie, tu mamy u samej góry, spójrzmy, wersja naszego wyświetlacza, wersja tutaj oprogramowania aparatu i inne wersje naszych podstawowych rzeczy. Konfiguracja, tu możemy sobie ściągnąć blokadę SIM. I tu mamy wszystkie opcje, możemy sobie sprawdzić dokładnie wszystko, czy działa prawidłowo, głośnik, mikrofon i łączny czas połączeń, ile zostało przeprowadzone z tego telefoniku, to tylko trzydzieści siedem godzin. No i dobra, to wszystko jeśli chodzi o ten model Sony Ericsson K pięćset osiem i. Ja Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapki w górę, komentarza pod tym filmem oraz do, do dołączenia na grupę Discord. Znajdziecie sobie link na moim banerze, na głównym, na tym kanale, na końcu, jeśli chodzi o te ikonki. I to wszystko, cześć.